Witam Was. Dzisiaj chciałem Wam pokazać zestaw ochronny na elektryka, w którym jeżdżę na co dzień. Może zacznijmy od kasku. Kask z ochroną szczęki również. Warto mieć takie coś na głowie. Dobrze wentylowany, leciutki. Myślę, że spełnia swoje zadanie. Ochrona łokci. Ochrona kolan i piszczeli. W środku wykończone dosyć miękko. Także nawet wielogodzinne wyprawy nie powodują jakiegoś dyskomfortu. Rękawiczki, no podstawowe zwykłe rękawiczki bez żadnej ochrony usztywnionej, żadnych ochraniaczy nie mają. Ale jako do kompletu pasują. Zawsze jakaś ochrona przed drobnymi otarciami przy wywrotce jest. Dodatkowo na zimę, jeżeli ktoś jeździ cały rok, mam tu zestaw taki właśnie zimowy, dodatkowy. To jest kominiarka, w której zawsze jest przyjemniej, mniej wieje. No i rękawiczki na zimę, grubsze, cieplejsze. Jeszcze może wspomnę o okularach. Dwie pary okularów, jedne bezbarwne do jazdy w nocy, a drugie przyciemniane, żeby nam słoneczko nie świeciło w oczy. Także warto wydać te kilkaset złotych i czuć się bezpieczniej na elektryku. To tyle na dzisiaj. Na razie, cześć.